Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym nowym wideonewsie. No, często się ostatnio te videonewsy pojawiają, a to tylko dlatego, że wróciliśmy. <laughs> No właśnie, już dwie audycje wrześniowe za nami, czwartkowa i piątkowa. W czwartek spotkałem się z Wami w audycji Markowe Granie, gdzie wysłuchaliśmy między innymi najnowszego albumu Krystyny Budżaszwili Memories, jak również starą już płytę Doriana Przystalskiego Industrial Love. A w piątek słuchaliśmy audycji Elektroniczne Brzmienia, audycji jubileuszowej, bo siedemdziesiątej Beaty Pardelli, czyli naszej ircowej Wiki. Te audycje już za nami, ale oczywiście przed nami kolejne audycje wrześniowe. Tych audycji we wrześniu jest aż piętnaście, więc zostało jeszcze trzynaście audycji. Najbliższa we wtorek o dwudziestej drugiej. Najnowsza audycja w Elstacji, czyli we wtorek wieczorową porą, na którą już Was dzisiaj serdecznie zapraszam. No a później już audycje kolejne zgodnie z ram-, zgodnie z naszą ramówką. W środę spotka się z Wami Robert Zakrzewski i zaprosi Was do swojego tajemniczego ogrodu. Start dwudziesta pierwsza. No i w czwartek kolejne spotkanie z muzyką w Markowym Graniu, gdzie posłuchamy już zapowiedzianej wcześniej płyty Roberta Kanana Atea. Też posłuchamy jej w całości. Chciałbym Wam podziękować za to, że byliście tak licznie, zarówno w czwartek, jak i w piątek, że byliście też na Ircu. Można wy-, wywnioskować z tego, że naprawdę wszyscy tęskniliśmy za radiem. Nie tylko my jako ekipa, ale również słuchacze, nasi wierni słuchacze radiowi, El-Stacjowi. No i super, fajnie. Cieszymy się bardzo, że już wrzesień, wrzesień i że już wróciliśmy do Was do nadawania audycji regularnych. Przypomnę, że jeżeli ktoś nie mógł posłuchać audycji, nie mógł być i na żywo i słuchać, w Elstacji mamy powtórki audycji. Zawsze o-, ostatnia bieżąca audycja jest powtarzana do czasu, kiedy nie ma nowej, czyli tego samego dnia jeszcze można posłuchać mm, Inaczej, bo zakręciłem. Do dnia, w którym się pojawia audycja nowa, można posłuchać audycji poprzedniej dwa razy dziennie, o dziewiątej i o siedemnastej. A dlaczego te godziny? No o siedemnastej dlatego, że jeżeli audycja byłaby naprawdę dłuższa niż powiedzmy dwie godziny czy trzy godziny, no to żeby się zmieściła w czasie, <laughs> kiedy się nie pojawi audycja świeższa, nowa, od dwudziestej pierwszej powiedzmy. Dlatego ten czas siedemnasta myślę będzie w porządku. Mam nadzieję, że coś widzicie, bo jestem tutaj w takim miejscu, gdzie akurat pada na kamerę słońce, ale mam nadzieję, że jestem dobrze widoczny, bo tutaj z tej strony kamerki niestety podglądu nie mam, ale mam nadzieję, że będzie ok. Wakacje minęły, do Was radio z audycjami wróciło, ale się nie pochwaliłem ostatnio, że przecież płyta już jest. Najnowsza moja płyta, Ciemność i Pleśń, nad którą pracowałem no, we wakacje i cieszę się, że się udało w tym czasie wakacyjnym zmieścić i płytę nagrać, zmasteringować, zmiksować i opublikować. Należą się podziękowania tym osobom, które przyczyniły się do powstania tej płyty, osobom, które mi pomogły też przy tej płycie. Tutaj ukłony dla Dominiki Nurskiej za ładny, bardzo ładny projekt grafiki na okładkę. I to nie jest ostatnia praca <laughs> Dominiki, bo już na kolejną płytę, o której Wam powiem też dzisiaj, Dominika przygotowuje okładkę. No i również podziękowania dla Neon Records, że kolejna płyta się pojawia właśnie w tym wydawnictwie. No i dla Marmel Records, czyli dla Seby, Sebastiana Duszy, który też tą płytę później publikuje dalej. To znaczy płyta jest dostępna we wszelkich platformach streamingowych, w Spotify, w Tidalu, w YouTube Music, w Amazon Music, w Empiku. Jest ta płyta no, wszędzie tam, gdzie może być opublikowana i to tutaj wielkie ukłony dla Marmel Records. I oczywiście pojawi się wersja fizyczna płyty, yy, tym razem w szerokim, tradycyjnym opakowaniu, a to za przyczyną firmy Pracownia Reklamy W trzy M kropka P L z Mogilna, lokalna firma, która zawsze mi te płyty robi. Tutaj ukłony w kierunku Sylwii, no i właściciela Rafała, którzy mi tą płytę robią, przygotowują.
Ja później zajmę się już dystrybucją tej płyty, czy to przez mój profil na Bandcampie, czy u mnie bezpośrednio będzie można tą płytę nabyć. No właśnie, nowa płyta, bo wspomniałem wam, że szykuje się nowa płyta. Nowa płyta będzie, bo obiecałem na Ircu kiedyś, że nagram płytę typowo kosmiczną. A takiej płyty, nie licząc Moonwatchera, jeszcze w swojej y, dyskografii nie mam typowo kosmicznej. Moonwatcher powstawał bardzo, bardzo dawno temu i teraz już do tego tematu kosmicznego typowo mogę podejść w zupełnie inny sposób, na zupełnie innym sprzęcie, wykorzystując ciekawe syntezatory wirtualne, jak i syntezatory fizyczne, które posiadam. No i to będzie inna płyta, bo nie inspirowana Lemem, a inspirowana kosmosem. Jedzie pociąg, wiesz, troszeczkę tutaj przerwiemy nadawanie, nagrywanie. Okej. <laughs> No, nagrywam, nagrywam video newsy w systemie One Take, także jednym ciągiem wszystko bez cięć, co też można y, zaobserwować na moich y, videonewsach. Więc tak też jest i tym razem. No i płyta kosmiczna obiecana słuchaczom Elstacji i ircownikom będzie powstawała. No na pewno teraz ten proces twórczy będzie już dłuższy niż poprzedniej płyty, bo przecież mm, już nie mam wakacji. Będę skupiony bardziej na sprawach służbowych niż na tworzeniu nowego materiału elektronicznego, więc to się wyciągnie w czasie i to znacznie. Ale tytuł płyty już jest, Obserwator Nieba. Może taki tytuł banalny, może i nie, ale myślę, że Obserwator Nieba będzie ciekawą kosmiczną płytą, bo przecież obserwując nocne niebo, czy to gołym okiem, czy przez lunetę, czy jakiś zaawansowany teleskop, można się oddać podróżom do nieznanych miejsc, dalekich planet, dalekich gwiazd i obiektów kosmicznych. I o tym będzie ta płyta, o podróżowaniu, a raczej o marzeniu, gdzie moglibyśmy być w danym czasie.
Jaka będzie, w jakim stylu? Nie wiem. To wszystko wyjdzie w praniu. Myślę, że będzie jednak sporo ambientu. Sporo takiego spokojnego ambientu, kosmicznego. A jak to wszystko wyjdzie, jaki będzie efekt tego tworzenia, no przekonacie się, kiedy skończę, tak? Póki co cieszmy się płytą Ciemność i Pleśń, inspirowaną opowiadaniem Stanisława Lema. I dziękuję też odbiorcom już tej płyty, którzy y, już ten materiał słuchali i teraz kolei mi świeci prosto w oczy słońce. Słuchali tej płyty i twierdzą, że jest dobra, że warto jej posłuchać. To cieszy. To cieszy, jeżeli to, co robię, ma swój odbiór i to taki pozytywny odbiór. Życzę Wam jeszcze przyjemnego wieczoru niedzielnego. Do usłyszenia we wtorek na audycji we wtorek wieczorową porą o dwudziestej drugiej. No i zachęcam do słuchania też pozostałych audycji. Przypomnijmy jeszcze, w środę Tajemniczy Ogród z Robertem Zakrzewskim i w czwartek ze mną Markowe Granie. A reszta audycji do popatrzenia na ściągawkę, na ściągawce w naszej ramówce na stronie Elstacjowej. Trzymajcie się. Dzięki za dzisiaj. Pa.